Siemanko, witajcie w nowym filmiku. Zapraszam Was dzisiaj na vloga, w którym opowiem Wam, co robiłam dwa dni temu w Warszawie. Osoby, które mnie śledzą na Instagramie, widziały na pewno zdjęcie. Wrzuciłam zdjęcie, trochę tak tajemniczo opisałam to zdjęcie, ponieważ byłam jeszcze przed tym moim całym przedsięwzięciem, więc nie chciałam Wam za dużo pisać, natomiast i tak wiedziałam, że nagram filmik i Wam o tym opowiem i tak, więc yy, oto jestem. Na koniec mojego, mojej historii, <laughs> którą Wam zaraz opowiem, pokażę Wam zakupy z Primarka, powiem Wam dwa słowa ogólnie o tym sklepie, co i jak. Mam też w środku jakieś zakupy z Rossmanna, więc zaraz wszystko zobaczycie. Tylko teraz pokrótce Wam opowiem o Warszawce. Słuchajcie, ja Wam już mówiłam kilka razy, że na koniec zeszłego roku postanowiłam sobie, że będę spełniała swoje takie małe marzenia. Ja mam różne marzenia, mam też duże, ale stwierdziłam, że z racji tego, że to Wam też mówiłam, kilka lat temu wpadłam w taki dołek, tam zostałam, nie wiedziałam w ogóle, co mam ze sobą robić, żyłam z dnia na dzień, to pomyślałam sobie, że zacznę od takich mniejszych rzeczy, żeby w ogóle ruszyć z miejsca. Chciałam też wyjść ze swojej strefy komfortu, zobaczyć siebie w różnych innych sytuacjach i, i stąd właśnie ta decyzja, żeby wyjechać do Warszawy, ale pomału. Pierwszym moim takim e, małym celem na ten rok była sprzedaż mieszkania. I jak widzicie, jestem w tym mieszkaniu, ale już to, że dałam ogłoszenie, mm, było dla mnie takim krokiem do przodu, ponieważ ja przez pięć lat nic nie zrobiłam. Chciałam, ale się bałam, bo ja lubię zmiany, ale lubię takie zmiany, które gdzieś tam trochę bez mojej wiedzy się jakby mm, są w moim życiu, wiecie o co chodzi, się pojawiają, także nie do końca jakby świadomie podejmuję pewne decyzje i bo boję się podejmowania decyzji, szczególnie takich jak na przykład sprzedaż mieszkania, bo to jest tyle formalności, to są przede wszystkim pieniądze, bo to jest mieszkanie i ja nie do końca tak się czuję w tym też komfortowo, ale zrobiłam to i to był pierwszy właśnie taka pierwsza rzecz, którą chciałam od wielu lat zrobić i właśnie teraz zrobiłam. To, że jeszcze nie kupiłam nowego mieszkania, to jakby spoko. Mam nadzieję, że ten rynek w końcu ruszy do przodu i znajdę coś fajnego dla siebie i zobaczycie mnie w końcu w nowym miejscu. Bardzo bym chciała. Natomiast kolejna rzecz to są tragusy. Ja wiem, że to jest taki niby, a tam kolczyk, ale z drugiej strony, słuchajcie, ja te kolczyki już robiłam od kilku lat, chciałam zrobić i w planie był w ogóle jeden i zawsze miałam problem, żeby pojechać do Gdańska, umówić się. Myślałam o tym, że będzie mnie bolało, nie będę mogła spać, będzie mi się babrało. I słuchajcie, jest maj, ja mam dwa, jest super i bardzo się cieszę, że je mam. Za każdym razem jak na nie patrzę, to po prostu wiem, że to był właśnie ten czas, kiedy miałam je zrobić. I kolejną rzeczą, <laughs> uwaga, to było zagranie w serialu.
Zawsze zastanawiałam się, jak taki zwykły, przeciętny człowiek może znaleźć się na planie filmowym. I tutaj znowu, słuchajcie, zostałam zainspirowana nieświadomie przez Asię, prawie idealna. Asia, dziękuję Ci, bo Ty po prostu zaczęłaś mówić o tych swoich rolach w tych serialach i tak pomyślałam sobie, kurczę, tak mnie zachęciła do tego, żeby też spróbować. I zapisałam się do agencji, która jest w Warszawie. Tam było na stronie bardzo dużo różnych takich formularzy do wypełnienia, trzeba było jakieś filmiki wstawić, nagrać, zdjęcia i tak dalej. I ja to wszystko zrobiłam chyba w listopadzie zeszłego roku. I w sumie, słuchajcie, od tamtego czasu, bo pierwszą propozycję miałam w grudniu, do maja miałam chyba siedem propozycji, żeby zagrać w serialach. I to było trochę tak, że ja z nich nie skorzystałam z kilku tak naprawdę mm, względów, ponieważ z racji tego, że mieszkam w Gdańsku, to jest bardzo problematyczne, ponieważ osoba, która mieszka w Warszawie, dostaje informację, że może zagrać tego i tego dnia o, na, o tej i o tej godzinie, znaczy nie inaczej, dostaje informację, że może zagrać dzień przed planowanym graniem, dostaje informację, gdzie to jest, wsiada w metro i jedzie. Dla mnie to było problematyczne, bo ja nie wiedziałam do ostatniej, do, tak naprawdę do ostatnich godzin, gdzie ja będę w ogóle miała, gdzie będzie ten plan filmowy. I oni do mnie napisali chyba w piątek, czy nie chciałabym zagrać epizodu w Gliniarzach. Jeżeli nie grałyście nigdzie y, wcześniej, nie macie doświadczenia, to wiadomo, że nie dostaniecie nie wiadomo jakiej roli, głównej roli w jakimś serialu takiej większej w sensie produkcji. Na początek dostajecie właśnie w takich y, produkcjach T V N-u, Polsatu, paradokumentach i tak dalej. Oczywiście ja wiem, że większość z Was tego nie lubi. Są gorsze, są lepsze, fajniejsze, to każdy, każdy ma swoje jakieś tam preferencje i ja nikomu, jakby ja nikomu nie każę tego oglądać, ale powiem Wam, że to już nawet nie chodzi o serial, to chodzi o przeżycia, o nowe doświadczenia, o znalezienie się w jakiejś takiej dziwnej, niecodziennej sytuacji. Ja właśnie się w takiej znalazłam dwa dni temu i właśnie zaraz do tego, znaczy chcę Wam o tym opowiedzieć trochę, ponieważ e, mam nadzieję, że ten filmik też trochę jakby Was mobilizuje do tego, żeby coś zrobić ze swoim życiem. I tu nie chodzi o to, tak jak mówię, żeby planować, nie wiem, e, wylot w kosmos. To nie w ogóle nie o to chodzi. To chodzi o takie małe rzeczy, żeby kroczkami gdzieś tam iść do przodu, poznawać siebie, zobaczyć, co się lubi, żeby też mieć odskocznię od tego codziennego życia. I właśnie, słuchajcie, bo zaczęłam mówić, nie skończyłam. W piątek dostałam informację, że reżyser mnie wybrał. Bo to jest tak, że oni jakby wysyłają te es em esy i chyba potem jeszcze z tego, czasami są castingi też, no to już w ogóle ja bym nie miała jak jechać, bo by mi się to w ogóle nie opłacało. Natomiast tutaj było tak, że chyba wysłali do dwóch czy trzech osób i y, reżyser wybrał mnie, więc dostałam informację, że wieczorem dostanę umowę, że mam ją podpisać, odesłać i dzień przed właśnie planowanym, y, wiedziałam, że to będzie trzynastego w czwartek, natomiast, że dzień wcześniej wieczorem dostanę informację, gdzie mam i o której być. Że gdzie i o której mam być w Warszawie, o tak.
Trochę to było dla mnie stresujące, bo słuchajcie, ja wiadomość dostałam w, w środę o osiemnastej i gdyby oni mi na przykład napisali, że mam być o siódmej czy o szóstej rano w Warszawie, to jak ja bym tam pojechała? Chyba nie wiem, helikopterem bym musiała lecieć, bo po prostu no to jest problematyczne, jak mieszkacie daleko od Warszawy. Ale ja zaryzykowałam i słuchajcie, akurat tak się fajnie złożyło, że miałam z kim podjechać do Pruszkowa akurat tego dnia. Ja wstałam o trzeciej w nocy, słuchajcie, o wpół do piątej jechałam do Pruszkowa i w Pruszkowie jak byłam chyba około ósmej, pojechałam sobie do Warszawy i właśnie z Warszawy na Młociny, bo to było gdzieś tam, już nie będę Wam szczegółów mówiła, bo nawet nie mogę. Natomiast no, musiałam tam wysiąść i tam dalej się przemieszczać. Także stąd moje zakupy, słuchajcie, primarkowe, bo chyba tylko tam jest Primark, tak mi się wydaje. Chociaż może jeszcze w jakiejś galerii w Warszawie, ale wydaje mi się, że tylko tam. I właśnie, problemem było to, że ja nie znam Warszawy. Ja byłam wiele razy w Warszawie, natomiast nie znam, nie umiem się poruszać po Warszawie i trochę mi to stresowało. Nie umiałam, słuchajcie, skasować biletu na przykład na metro, bo niby się naczytałam, naoglądałam filmików i miałam kupiony online bilet w telefonie. I słuchajcie, no nie mogłam skasować, zrobiłam korek, w ogóle jakiś koleś przyszedł i mówi, że skasuje, znaczy otworzy mi na swój bilet, bo mówi, że jak jest słońce, to te czytniki po prostu nie działają i on tam sposobem jakoś to otwiera. No wiecie, jak on mieszka w Warszawie, to on to sposobem otwiera, a ja tam stałam jak taki w ogóle, wiecie, nie powiem co, i nie mogłam się przedostać przez tą bramkę. Na szczęście jakoś tak ogólnie logistycznie sobie poradziłam, bo jechałam S K M-ką z Pruszkowa do Śródmieścia i potem ze Śródmieścia tym metrem, a potem już sobie spacerowałam. Nawet się trochę, słuchajcie, opaliłam, mam takie czerwone ręce, bo było bardzo gorąco tego dnia, to też nie było fajne, bo słuchajcie, byłam taka zgrzana. Jeszcze biorąc pod uwagę, że ja byłam od trzeciej na nogach, to no ciężka sprawa, ale ja tak bardzo chciałam, że no liczyłam się ze wszystkim. I słuchajcie, plan miałam o dwunastej, już miałam wbite gdzieś tam w nawigacji, gdzie iść, co i jak. I <laughs> ja tak szczerze powiem Wam, że tego serialu nie znam, dlatego że mm, oglądam Ukrytą Prawdę i wy wiecie, że ja to lubię. Ludzie się śmieją z tego, ale tam jest tyle, słuchajcie, życiowych różnych sytuacji, takich, które... Mm, tak jak na przykład z wynajmem mieszkania ostatnio był taki odcinek i ja nawet nie wiedziałam, że takie prawo jest w Polsce, ja się z Ukrytej Prawdy tego dowiedziałam, także no są tam różne, niektóre odcinki są gorsze, niektóre lepsze, wiadomo, natomiast jeśli chodzi o gliniarzy, to ja nigdy tego nie oglądałam. Ja wiedziałam mniej więcej, kto tam gra, jacy są tam aktorzy, że są ci główni gliniarze, to bo w sumie głównie jest chyba tylko ten Krystian i Olgierd i tam jest jeszcze teraz dwóch dodatkowych, są te dziewczyny, ale głównie to oni jakby tak wszędzie tam, tak, znaczy tak mi się wydaje, no wszędzie zawsze ich widziałam, także wiedziałam, że oni tam grają i tak dalej. I ja też już miałam scenariusz wcześniej, bo ja miałam taki epizod z mówiony, więc ja musiałam się nauczyć tego tekstu, tam nie ma tego dużo, ale musiałam się nauczyć, więc ja wiedziałam, o czym jest w ogóle odcinek, bo ja dostałam cały scenariusz. Wiedziałam, że będą mi gdzieś tam wspominali już na początku filmu, natomiast pojawiam się w ostatniej scenie właśnie z głównym bohaterem i z jego żoną w ich domu i I tyle. I tak naprawdę <laughs> miałam to odegrać po prostu najlepiej, jak potrafię. I jak oni w ogóle przyszli wszyscy na plan, jak ja zobaczyłam tych wszystkich ludzi, ja wam powiem, że trochę, trochę żałowałam, że tam jestem, bo czułam się bardzo niekomfortowo. W ogóle y, ta żona tego Krystiana, ta Ewelina, jeżeli oglądacie, to będziecie wiedziały, ona jest cudowna, to jest taka fajna dziewczyna, że w ogóle niesamowite. Przyszła się, przywitała. Ta reszta, powiem wam, że panowie, którzy tam obsługiwali tą całą produkcję, no bardzo mili, przemili, ale no głównie aktorzy już tak, powiem wam, trochę tak zlewali, nie? Nas na przykład, bo byłam ja i jeszcze taka jedna dziewczyna. Ja nie mówię, że oni mieli koło nas skakać czy coś, ale oni ani cześć, ani nic, po prostu tak, nie wiem, czułam się trochę tak nieswojo tam. Ale potem już było okej, dlatego że e, jakoś tak, no nie wiem, to chyba tylko taki początek był dziwny. Może też, no nie wiem, no, no ja, może to jest w mojej głowie tylko, ale nie wiem, ja się tak dziwnie trochę tam na początku czułam. W każdym razie trochę mnie tam poprawili, tylko z racji tego, bo oni tam nie robią jakiejś charakteryzacji, z racji tego, że ja miałam grać osobę zmęczoną życiem, przedszkolankę, trochę miałam tak wyglądać, wiecie, tak, no, więc no takie ciuchy wzięłam, bo chciałam mieć swoje. Dodatkowo też mnie uczesali w kitka, ja tego bardzo nie lubię, wolę mieć takie włosy, no ale mnie uczesali, więc już nie dyskutowałam. Właśnie poprawili mi trochę ten makijaż, ten mikrofon powpinali i tak dalej. I tak naprawdę scena była, najpierw była taka, e, pierwsza scena to było takie odegranie tej roli, żeby było wiadomo co i jak, kto siedzi, kto wstaje, kto co robi. Mm, co już było dla mnie dość krępujące, bo stało naokoło mnie mnóstwo ludzi, słuchajcie, mnóstwo. I tak mówię, Boże, jak ja bym miała jakąś inną scenę odegrać, to po prostu masakra, nie wiem, jak ja bym to zrobiła. W każdym razie nie stresowałam się jakoś bardzo, tylko bardziej, wiecie co, myślałam, że się gdzieś pomylę i że to będzie po prostu wstyd, ale na szczęście powiem wam, że ta próba poszła super. Potem odegraliśmy tą scenę i to jest tak, że ja jakby z nimi rozmawiam i wychodzę i ona jeszcze wraca i rozmawia z tym swoim mężem i jak ja wyszłam, to poczekałam, bo musiałam wyjść na dwór, no bo to był, to był dom. Poczekałam tam chyba z pięć minut i oni po mnie przyszli, żeby zrobić dubla, dlatego że oni jak tam właśnie grali, jak już wyszłam, grali tą drugą scenę, to niestety tam źle stanęli, coś tam, coś tam i musieliśmy od początku ją odegrać raz jeszcze i słuchajcie, odegraliśmy i to było wszystko. <laughs> Ja nie dostałam żadnej, tak naprawdę ja się po tej, potem właśnie pytałam, czy, czy jest okej, bo nikt mi nic nie powiedział, czy ja dobrze wstałam, zagrałam, powiedziałam, czy takim tonem, jakim trzeba, bo ja miałam w ogóle być, um, bo też wam nie dokończyłam. Mój mąż ma raka, jest w szpitalu, ja byłam przerażona i w ogóle miałam być dość przerażona, jak zobaczyłam tego Krystiana i to miałam być taka zmieszana i taka, wiecie, prawie że uciekająca z tego salonu, więc yy, to nie było do końca łatwe, tym bardziej, że tam przez cały czas wszyscy się chichrali naokoło i mi też się chciało trochę śmiać, więc ja jakby musiałam się powstrzymać i nie wiem, czy ja dobrze zagrałam, bo <laughs> co się, to ja to zobaczę dopiero w telewizji, ale no fajne przeżycie, powiem wam szczerze, że bardzo fajne przeżycie i nie ukrywam, że chciałabym jeszcze spróbować swoich, swoich sił w jakimś serialu, dlatego że To jest coś zupełnie nowego, to jest coś takiego, co mi przez myśl by nie przeszło, to znaczy przeszło, ale tylko w sensie takim, że chciałabym, ale nigdy nie, nie patrzyłam na to w taki sposób, że to w końcu nadejdzie taki dzień, że wystąpię w tym serialu. I nie wiem, nie wiem, czy jaki będzie ciąg dalszy tego wszystkiego, czy w ogóle będzie jakiś ciąg dalszy, bo nie wiem, jak wypadłam, ale no jestem w tej agencji, mam nadzieję, że jeszcze się do mnie odezwą i że... Yy, <laughs> I że jeszcze mnie zobaczycie w telewizji, ale aż słuchajcie, ja nie mogę w to uwierzyć do teraz. Dobra, jeżeli macie jakieś jeszcze pytania, to piszcie na dole, to postaram się Wam odpowiedzieć, ewentualnie dogram jakiś jeszcze może film w tym temacie, nie wiem, czy w ogóle Was to interesuje. W każdym razie, czas na zakupy, słuchajcie, bo znowu gadam i gadam. Jeśli chodzi o Primark, to ja ostatni raz w Primarku byłam w Londynie w dwa tysiące siódmym roku. I tak naprawdę niewiele się w tym Primarku zmieniło. Ceny są dość atrakcyjne, tam jest dużo rzeczy poliestrowych. Jak wiecie, poliester nie przeszkadza mi jakoś specjalnie, dopóki coś nie jest opięte i nie jest sztywne. Niestety właśnie ten poliester taki primarkowy to jest taki sort chyba najgorszy z najgorszych, ale tam też są bardzo niskie ceny. Natomiast to nie jest tak, że... Yy, że nikt tego nie kupuje. Dziewczyny chodziły z pełnymi koszami, więc to jest kwestia jakby preferencji. Jeżeli ktoś lubi, nie przeszkadza komuś, to spoko, to, bo te ciuchy są ładne ogólnie. Tylko że no to jest, mówię, no to jest taki aż, ja nie lubię aż takiego poliestru, bo czasami ten poliester jest taki mięciutki jak wiskoza wręcz, tak jak w mojej sukience z Reserved. Natomiast no tam były takie te ciuchy dziwne. Basiki są tanie, kapcie, skarpety, jakieś tam t-shirty, bluzki na ramionczkach. Tego możecie pokupować sobie multum i one są faktycznie najtańsze chyba ze wszystkich sklepów, w jakich kiedykolwiek byłam. Jakościowo nie wydają mi się być wcale złe. Ta bawełna jest taka, wiecie, no wątpliwej jakości w niektórych rzeczach, ale też możecie znaleźć naprawdę fajne rzeczy, jakieś tam sportowe, bieliznę, piżamy, także ogólnie myślę, że za jakiś czas jeszcze pojadę sobie do Primarka, chociaż kto wie, czy właśnie co się będzie, co się wydarzy w moim życiu, może w ogóle będzie taka ku temu jakaś okazja. W ogóle nie wiem, czy wam powiedziałam, Warszawa to jest takie miasto, które takie bardzo nowoczesne. Ja się tam czuję, jakbym była w ogóle w innym kraju i podoba mi się na swój sposób. Ja lubię morze, lubię ten mój klimat tutaj, ale z drugiej strony coś mnie tam ciągnie do tej Warszawy. Także myślę, że będę tam teraz częściej, tym bardziej, że chcę iść na, na Powązki, bo dawno nie byłam, nie byłam chyba ze dwadzieścia lat. Chciałabym iść na, zwiedzić Łazienki Królewskie, znaczy zwiedzić, pochodzić tam, bo też nie byłam, także myślę, że pojadę do Warszawy w najbliższym czasie jeszcze, ale dobra, przejdźmy do zakupów. E, może zacznę od torebki. Słuchajcie, kupiłam sobie taką małą torebkę, ponieważ tak mi się spodobała. Od razu jak ją zobaczyłam, pomyślałam sobie, biorę. To jest taka mała beżowa torebka ze złotymi dodatkami. Nie zmieści mojego portfela, ale trudno.
Tu ma pasek, także będę ją sobie tak tutaj nosiła, ale wydaje mi się, że jest ładna. Do takich jaśniejszych stylizacji ja nie mam właśnie kremowej. Pomyślałam sobie, że będzie ok. Ona jest wykonana bardzo dobrze. Słuchajcie, torebki są super zrobione. Kilka mi się tam podobało torebek i ona kosztowała trzydzieści cztery złote. Więc naprawdę, słuchajcie, nie, nie dużo. A torebka sama w sobie jest ładna. Ona się niczym nie różni od torebek, nie wiem, z H M u, z Zary za sto dziewiętnaście złotych. Także to jest pierwsza rzecz. Mam też dwa takie t-shirty. One były w tej sekcji piżamowej, więc ja w nich prawdopodobnie będę spała. Chociaż nie wiem. Bardzo ładnie leżą. Tu jest taka koronka. Mają też tutaj taką gumę pod biust, także to też jest fajne. Materiał bawełna, ale taka naprawdę bardzo milusia ta bawełna. Zobaczcie, wzięłam też czarną. W rozmiarze M. Obydwie są. Ogólnie rozmiarówka też jest dziwna w, tam, dlatego że piżamy na przykład w rozmiarze S mają małe bluzki, a takie galoty. I nie mogłam wybrać sobie żadnej piżamy. Po prostu nie było opcji, dlatego że kompletowo nic nie pasowało do siebie. Przeważnie bluzki biorę w swoim, znaczy brałam do mierzenia w swoim rozmiarze albo większe, natomiast no shorty X S albo S, także takie dwie bluzki i jedna kosztowała trzynaście złotych, także zobaczcie, no naprawdę spoko cena, a one bardzo ładnie wyglądają. Mam też kolczyki, słuchajcie, jakie piękne kolczyki, zobaczcie. Akurat na moje dziurki taka ilość. Te są złote, te są srebrne, a te są holo. I już nie mogę doczekać, jak będę je nosić. Cena trzynaście złotych. Bardzo ładne. Wyglądają w ogóle jak prawdziwe złote. Ostatnio zaczęłam się zastanawiać, czy ja na pewno mam ciepły typ urody, wiecie? Patrzę na moje żyły, na to wszystko i to chyba nie do końca ja jestem taka ciepła, właśnie nie wiem. Bo z jednej strony wydaje mi się, że jak nałożę sobie jakieś ciepłe cienie, bronzer ciepły, to to ładnie wygląda, podkreśla mój kolor skóry, ale z drugiej strony, jak mam coś srebrnego, to też wcale głupio nie wygląda, więc nie wiem, zresztą założę w jakimś filmiku te srebrne kolczyki, to zobaczycie i wypowiecie się, czy jest ok, czy nie. Wydaje mi się, że jestem pół na pół. Dobra, kolejna rzecz to są skarpety. Takie bardzo krótkie i to są, jest pięć par skarpet za trzynaście, wszystko było trzynaście złotych. One nie są w stu procentach z bawełny, ale tam bawełnianych skarpet nie było. Tam były takie, które miały więcej albo mniej bawełny, ale takich stuprocentowych nie było. Zresztą bez przesady, tyle to tam ok. One są fajne, bo są bardzo krótkie i tam tych skarpet macie, słuchajcie, tonę. Do wyboru, do koloru. I ostatnią rzeczą są klapki, japonki. Wzięłam sobie dlatego, że ja mam już jakieś stare, więc te się na pewno przydadzą. I one były po cztery pięćdziesiąt. Jezu, myślałam, że po sześć złotych. cztery pięćdziesiąt i to jest rozmiar L. <laughs> Bardzo głupia rozmiarówka. To jest niby czterdzieści czterdzieści jeden, ale ja ich nawet nie mierzyłam. No, za cztery pięćdziesiąt, słuchajcie, nawet nie wiedziałam, że one były po cztery pięćdziesiąt. No i dobra, i to już jest chyba wszystko. Teraz pokażę Wam, co kupiłam w Rossmannie. W Rossmannie wzięłam sobie płatki, bo widziałam, że są w promocji. Ja ostatnio mało chodzę na zakupy, więc dlatego wzięłam wszystko to, co po drodze tam mogłam złapać, to, to złapałam i wsadziłam do koszyka. Więc płatki Isana, to jest bardzo dużo ich, sto czterdzieści i one kosztowały chyba dwa z hakiem. dwa trzydzieści dziewięć, dwa pięćdziesiąt dziewięć, nie wiem. Mam też, o, to jest, słuchajcie, z Hebe Strawberry Skin, regenerujący balsam do rąk z Eveline. I ten krem kosztował siedem pięćdziesiąt, ale nie podoba mi się zapach, za bardzo taki słodko-truskawkowy. Osy będą do mnie leciały, jak będę się nim smarowała. No i dobra, i ostatnia rzecz, to jest lakier. U mnie nie ma Delii, nie ma Ados lakierów, więc sobie tam kupiłam taki nude. Bardzo ładny kolor i to jest yy, zero cztery. Ich było tam kilka, ja wzięłam akurat ten. Pomaluję sobie, dlatego że ten lakier, który też Wam ostatnio pokazywałam, który kupiłam z... O ten, mam go tu. Boże, zastanawiam się, on stoi koło mnie. To jest Miss Sporty w numerze sześćset czterdzieści dziewięć. On jest piękny, tylko już mi tu pozłaził z czubków. Nie wiem, czy Wy to widzicie, ale mam na tym i na tym paznokciu mam takie zadrapania, w sensie takie no start, jakbym czymś po prostu, wiecie, yy, coś drapała tymi paznokciami. Jakieś takie bardzo niespotykane u mnie ostatnimi czasy. Więc nie wiem, jak to się stało, w każdym razie lakier mam dwa dni i tak on wygląda, także mam ochotę na taki jasny. Spróbuję, pomaluję. Ja mam inną serię z Delii, taką z takimi, takie liście monstery są namalowane. Mam taki czerwony lakier i on jest super, także mam go już ileś miesięcy i naprawdę sprawdza się rewelacyjnie. Więc mam nadzieję, że ten też taki będzie. Porcelanowy kwiat. Nie wiem. I to już, słuchajcie, jest wszystko. To, co chciałam Wam powiedzieć, pokazać i w ogóle. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie standardowo łapki do góry. Aż się zmęczyłam od tego gadania, bo słuchajcie, już nagrywałam ten filmik teraz chyba trzeci raz, bo chciałam Wam streścić to wszystko, a cały czas się tak rozgadywałam, jakby to w ogóle... A tu chodziło tylko, żeby Wam tak, wiecie, nakreślić co, jak i po co i dlaczego. I co? Mam nadzieję, że troszeczkę Was zmobilizowałam tym filmikiem do działania. Nie musicie robić wielkich rzeczy. Ważne, żeby w ogóle cokolwiek robić. Chyba że lubicie taką stagnację, lubicie być w miejscu i chcecie być w jednym miejscu ciągle tym samym i nie chcecie już niczego doświadczać, nie chcecie jakby przeżywać nowych rzeczy, no to okej, każdy lubi co innego. Natomiast ja wiem, że mój charakter jest zupełnie inny i to, że gdzieś tam Pewnego dnia utknęłam, nie znaczy, że yy, chcę tam zawsze być. Chcę po prostu ruszyć do przodu i chcę poznać coś nowego, bo słuchajcie, kiedy jak nie teraz? Myślę, że to jest najlepszy czas. Jest, mam mobilizację i mam jakąś taką siłę, żeby coś robić, także trzymajcie kciuki, żebym jeszcze jakąś rolę dostała. Oczywiście dam Wam znać, kiedy to będzie w telewizji, ale myślę, że to jeszcze spokojnie z dwa miesiące, także jak już będę wiedziała, będzie się zbliżał ten czas, to ja Wam oczywiście dam znać. Chociaż nie wiem, bo <laughs> tak sobie teraz myślę, że może sama powinnam to najpierw zobaczyć, ale dobra, nieważne. W każdym razie żegnam się z Wami. Dzięki wielkie, że byłyście ze mną i serdecznie Was zapraszam na kolejne filmiki. Do zobaczenia, pa!